Spółka Velto, spółka akcyjna, zajmuje się przede wszystkim działalnością portali internetowych oraz prężnie działa na rynku oprogramowania. Jeżeli chodzi o działalność portali internetowych, tutaj mówimy o projektach P C Arena kropka P L, Programs kropka P L oraz Vista kropka P L. Natomiast o rynku oprogramowania y, mówimy o aplikacji W T W I M, czyli platformie komunikacyjnej, czy też multikomunikatorze oraz aplikacji Wrzuta Player oraz App Manager. Jeżeli chodzi o sam model biznesowy spółki, y, opiera on się przede wszystkim na sprzedaży powierzchni reklamowej na naszych portalach, y, a w trzecim kwartale dwa tysiące dwunastego roku uruchomimy sprzedaż powierzchni reklamowej w interne-, przepraszam, w oprogramowaniu, czyli w kontekście aplikacji W T W I M. A naszymi klientami są tak naprawdę wszyscy ci, którzy, których można zobaczyć na, na ulicy. Spółka istnieje od dziewiątego maja dwa tysiące jedenastego roku, e, ale tak naprawdę e, początki projektów sięgają dwa tysiące pierwszego roku, tutaj mówimy o projekcie P C Arena kropka P L, czy też dwa tysiące trzeciego roku e, w kontekście projektu Programs kropka P L. Chcemy wszystkim udowodnić, że nasza obecność tutaj nie jest przypadkowa e, i że zasługujemy na, na bardzo dobrą pozycję na alternatywnym systemie obrotu. Młoda spółka, natomiast doświadczenie bardzo duże. Współpracujemy z wieloma firmami oraz nad projektami od praktycznie kilkunastu lat. Dlaczego New Connect? Przede wszystkim jest to bardzo, bardzo dobra forma promocji i tak naprawdę jest to kamień milowy w, no, w historii naszej firmy. Tak jak dzień dwudziestego pierwszego listopada był bardzo ważnym dniem w naszej działalności, kiedy przekształciliśmy się w spółkę akcyjną i to był naprawdę duży krok, żeby tutaj się znaleźć. Tak obecność tutaj jest dla nas wielkim wyróżnieniem oraz zobowiązaniem, aby tą strategię, którą sobie przyjęliśmy, zrealizować z sukcesem. Z pierwszej emisji udało nam się zdobyć prawie jeden przecinek siedem miliona złotych. Fundusze zostaną zainwestowane zgodnie z dokumentem informacyjnym. Przede wszystkim w nasz flagowy projekt, produkt obecnie, czyli aplikację W T W I M. Wprowadzimy aplikację na rynek mobilny, czyli na aplikację, czyli na platformy Android, iOS, BlackBerry oraz na komputery typu Mac oraz na, przede wszystkim na marketing naszych obecnych produktów, czyli na projekty P C Arena kropka P L, Vista kropka P L oraz Programs.